Hej, w tym filmie porozmawiamy na temat rogów rowerowych. Poroże rowerowe dla rogaczy nie jest, ale Wam jest przydatne, jeżeli jeździcie gdzieś w dalszą trasę i nie macie punktów oparcia. Przykładowo w tej kierownicy rogi rowerowe, aby założyć, no to po prostu by było jakiś śmiech na sali, bo po co? Rogi rowerowe to cała jest po prostu górna zabudowa tej kierownicy. Natomiast w tym rowerze, w tej kierownicy <laughs> problem byście mieli z założeniem rogów rowerowych, dlatego spadło. Dlatego, że rogi rowerowe zakłada się zazwyczaj, nie zawsze, ale jednak zazwyczaj na końcówki tutaj rączek, a tutaj jak widzicie miejsca byście nie mieli, byście musieli rączkę oberżnąć, żeby taki róg założyć i tak by to było niewygodne, bo kierownica jest za krótka. Rogi rowerowe są do tego, jeżeli i praktycznie zawsze stosowane w takich typach kierownic albo kierownic prostych, że jeżeli jeździcie rowerem, no to zobaczcie, że nie macie innego punktu oparcia niż tak, jak trzymacie tylko za uchwyt ten rower. Natomiast jeżeli byście mieli tutaj rożek rowerowy, no to ten punkt oparcia byście mieli zwiększony, czyli po prostu łapiecie za rożki rowerowe. Jak one wyglądają, będzie z grafice obok pokazane, bo akurat w żadnym rowerze nie stosuję czegoś takiego obecnie. I po prostu rogi rowerowe po prostu kolejny raz zwiększają Wam ilość punktów oparcia podczas jazdy. Jak je wybrać? I tutaj macie kilka różnych możliwości. Z boku będą się przewijały, czyli te rogi, które są całkowicie proste i praktycznie ich punkt oparcia jest kijowy i one nic nie dają. Rogi, które są troszkę zakrzywione, pochylone, mogą być zakrzywione tutaj do wewnątrz kierownicy, czyli w ten sposób iść, albo na zewnątrz, czyli ten dłuższy punkt oparcia, aby szybciej, powiedzmy sobie, w pewnym sensie jechać. Jakie rogi rowerowe wybrać? Na pewno nie wybierać tych, które są tylko małym rożkiem i są takim wystającym. One dobra, możecie sobie oprzeć rower, ręce w ten sposób, że takie złapiecie, ale nie macie tego punktu oparcia wyższego. Dlatego jeżeli kupujecie róg rowerowy, to moim zdaniem najlepszy będzie taki, który idzie po prostej i będzie zakrzywiał do wewnątrz kierownicy. Po prostu wtedy ile macie punktów oparcia więcej? Możecie złapać go z boku i możecie łapać go od góry. Dużo więcej punktów oparcia, dużo większa wygoda podczas jazdy rowerem. I jeszcze inne, które możecie kupić zabudowę, czyli stosowaną od środka kierownicy, powiedzmy sobie tutaj klamerkę czy coś innego większego. To jest także dobre rozwiązanie, jak na dalszą trasę się jedzie, ale jeżeli naprawdę jeździcie w dalsze trasy, to tak jak mówiłem w innym filmie, powinniście wybrać lepiej sobie kierownicę bardziej wygodną, niż kupywać nad nią pełno tutaj rogi, tutaj powiedzmy ta klamerka główna, żeby jeszcze więcej punktów podparcia, niż kupywać na nią jakąś tam większą zabudowę, tym bardziej, że kierownice wcale nie są aż tak bardzo drogie. I z mojej strony na temat rogów rowerowych to tyle. Jakie warto wybrać? Mi się wydaje, że te, które są do góry, zakrzywione wewnątrz rowera, aby Wam stworzyło to jak najwięcej punktów podparcia. Oczywiście dobrze, jak będą one z aluminium, a nie z metalu, także to wagę też trzeba liczyć w rowerze. Dzięki za obejrzenie i czekam na Wasze komentarze, co sami o tym sądzicie. Cześć!